Przestój ekonomiczny jest jedną z kluczowych inicjatyw w ramach tarczy antykryzowej, mającej na celu wsparcie przedsiębiorców w czasie pandemii COVID-19. W skrócie, to moment, w którym pracownik jest gotowy do pracy, ale z różnych przyczyn, niezależnych od pracodawcy, nie wykonuje swoich obowiązków. Jakie zasady wiążą się z tym zjawiskiem i jak prawidłowo rozliczać taki czas? Przyjrzyjmy się szczegółom. Zgodnie z artykułem 1,5 gramów tarczy antykryzowej, wynagrodzenie pracownika objętego przestojem ekonomicznym może być obniżone o nie więcej niż 50%, ale nie może być niższe niż minimalne wynagrodzenie. To oznacza, że nawet w trudnych momentach wciąż istnieje minimalny poziom zabezpieczeń finansowych dla pracowników. Dla lepszego zrozumienia rozważmy przykład. Pracownik, który normalnie zarabia 3360 zł miesięcznie i pracuje przez standardowe 168 godzin, przebywa na przestoju od 1 do 10 kwietnia. W efekcie w kwietniu jego wynagrodzenie zasadnicze wyniesie 2080 zł, co obliczamy na podstawie stawki dziennej, a dodatkowe wynagrodzenie postojowe to 1280 zł, razem da to kwotę 3360 zł za ten miesiąc, co jest zgodne z przepisami. Dla pracodawców w ramach tarczy antykryzowej istnieje możliwość uzyskania dofinansowania z Funduszu Gwarantowanych Świadczeń Pracowniczych. To ogromne wsparcie dla tych, którzy spełniają określone warunki, ułatwiające przetrwanie trudnych czasów. Jak dokładnie ewidencjonować czas przestoju? Używając systemu enova365, można łatwo wprowadzić strefę przestój ekonomiczny w kartotece pracownika. Dodatkowo istnieje opcja seryjnego dodawania przestojów dla wielu pracowników na raz, co znacznie oszczędza czas i zwiększa wydajność. Co z obniżeniem wynagrodzenia za przestój? Aby to zrobić, wystarczy zaznaczyć odpowiedni parametr w systemie oraz uzupełnić wskaźnik procentowy. To proste kroki, które pozwalają pracodawcom dostosować wynagrodzenie do aktualnych warunków. Należy zwrócić uwagę, że w czasie przestoju ekonomicznego nie nalicza się składek na pracownicze plany kapitałowe dla uczestników PPK, co także wpływa na kwestie finansowe przedsiębiorstw. Aby ułatwić sobie prawidłowe rozliczanie przestoju, warto korzystać z narzędzi, które za nas wszystko uporządkują. System enova365 daje możliwość generowania wykazu pracowników uprawnionych do świadczeń z FGP oraz drukowania wniosków RSPC dla zleceniobiorców, co znacznie upraszcza cały proces. Podsumowując, zrozumienie zasad rozliczania przestoju ekonomicznego jest kluczowe nie tylko dla zgodności z przepisami, ale także dla utrzymania płynności finansowej firmy. W trudnych czasach warto skorzystać z wiedzy i doświadczenia specjalistów, którzy mogą pomóc w prawidłowym wdrożeniu tych zasad. Zachęcamy do zapoznania się z ofertą firmy neoSmart. Ich zaawansowane narzędzia i wsparcie mogą okazać się nieocenione w tym procesie. Chcesz wiedzieć więcej, szukasz innych rozwiązań przyspieszających i automatyzujących codzienne zadania? Zapraszamy na bezpłatną analizę, prezentację rozwiązań. Zapraszamy do neoSmart.